Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie podcastów Szkółki Pozytywnego Mistrza w cyklu serii o niedojrzałych emocjonalnie dorosłych oraz o ich wpływie na rozwój ich dzieci czy też podopiecznych. Mówiliśmy już, kim są niedojrzali emocjonalnie dorośli, jaki mają wpływ na dziecko, jakie są reakcje dzieci na niedojrzałe emocjonalne zachowania dorosłych ludzi. Dziś porozmawiamy o procesie uzdrawiania swojego dzieciństwa, o uwalnianiu tego, co stęchłe i już dawno niepotrzebne, o pięknym życiu w zgodzie z samym sobą, o odczuwaniu prawdziwego wewnętrznego szczęścia i dogłębnej miłości do samego siebie płynącej prosto z serca. Cześć, ja jestem Kamila, jestem pisarką oraz ambasadorką miłości. Z wykształcenia jestem socjologiem zachowań ludzkich, pasjonuję się holistycznym rozwojem dzieci oraz wewnętrznego dziecka każdego dorosłego człowieka i świadomym wzrastaniem, jak również budowaniem relacji opartej na pozytywnej komunikacji. Dziecko, które nie otrzymuje miłości, akceptacji, zrozumienia, bezpieczeństwa, bliskości i serdecznej więzi emocjonalnej ze swoim rodzicem, odczuwa ogromną pustkę, której często nie jest w stanie nazwać. Odczuwa dogłębną samotność, złość, strach, przeróżne lęki oraz ogromny smutek, które swój początek mają w czasie dzieciństwa i towarzyszą jemu później na dalszej drodze życiowej w dorosłości. Nieświadome i nieprzepracowane mogą tak trwać długo, skutecznie niwecząc jakość życia takiego człowieka. Śmiem twierdzić, że może to trwać do końca życia na ziemi, jeśli nic się z tym nie zrobi. Dziecko z niedostępnością emocjonalną rodzica radzi sobie m.in. wchodząc w rolę i odgrywa kogoś innego, bo myśli, że to, jakie jest, nie jest wystarczające, aby zasłużyć na ich miłość, a to miłość rodzica jest dla dziecka najważniejsza w tym czasie. Dlatego też w dzieciństwie dochodzi do oddzielenia się od samego siebie, wyparcia elementów swojej osobowości. Obrazując to na przykładzie, dziecko, które z natury może być spontaniczne i radosne, które jest ciągle karcone za to zachowanie, może się sztucznie usztywnić i starać się za wszelką cenę być ciche i spokojne. Tym samym blokuje swoją naturalną osobowość. Mechanizm polega na nakładaniu masek i odgrywaniu ról oraz na zatracaniu swojej osobowości. Stąd też, jeśli doświadczyło się takich mechanizmów, a większość populacji takich niestety doświadczyła, w dorosłości powinno nastąpić w cudzysłowie leczenie się z dzieciństwa. I tutaj można skorzystać z różnych podejść terapeutycznych, metod samorozwojowych jak medytacja, praca z ciałem, praca z emocjami i wiele, wiele innych. Ja zachęcam Cię do zaopiekowania się samym sobą i poznania samego siebie. Zaopiekuj się swoim wewnętrznym dzieckiem i stań się dla niego rodzicem, którego nie miałeś, a o którym marzyłeś. Obdarz swoje wewnętrzne dziecko miłością bezwarunkową. Akceptuj takie, jakie jest i bądź wdzięczny, że jesteś. Zacznij siebie Obserwować, uświadom sobie, kim jesteś, co lubisz tak naprawdę, a do czego codziennie się zmuszasz, jaki zapach jest dla ciebie ładny, a który nieznośny, co jest twoją naturalną reakcją, a która z tych reakcji wynika z frustracji, ze strachu, z poczucia bycia mniej wartym, co chciałbyś mieć i ciągle sobie odmawiasz albo uważasz, że nie zasługujesz, jak się postrzegasz i cokolwiek się będzie w tej podróży poznawania samego siebie działo, ile razy upadniesz lub będzie tobie trudno, zawsze bądź przy sobie i siebie wspieraj. Dbaj o siebie. Proces nie należy do najłatwiejszych, jednak warto podjąć jego trud, by odrzucić wszystko to, co nie jest twoje i zostać przy swojej prawdzie. Będąc sobą prawdziwie i będąc wiernym temu, kim się jest i czego się potrzebuje, wchodzi się w przepływ zgodności i zaczyna być lekko. Wówczas miłość twego serca jest w rozkwicie i będziesz w stanie stać się wymarzonym rodzicem, opiekunem, nauczycielem, mistrzem dla swojego podopiecznego. I tego tobie życzę z całego serca. W kolejnej już przedostatniej odsłonie podcastu z tego cyklu powiemy sobie, jak zarządzać relacjami z niedojrzale emocjonalnymi ludźmi w ochronie samych siebie. Dbajcie o siebie. Do usłyszenia. Jeśli tak jak ja uważasz, że poruszane przeze mnie treści są ważne, to proszę o subskrypcję, komentarz, kciuk w górę lub o przekazanie informacji o tym projekcie dalej. Jestem za to bardzo wdzięczna i z góry pięknie za to dziękuję. Zapraszam również do przestrzeni pozytywnego mistrza i czerpania z niej pełnymi garściami. Serdeczności.